Cześć, witam w nowym materiale. Dzisiaj rozwiążę trzydzieści sześć zadań z waszego najnowszego zestawu. Zestaw ma swoją nazwę, nazywa się Podwójne Uderzenie. Są to bardzo proste zadania. Przede wszystkim te zadania są dlatego prostsze, ponieważ ostatnio nie radzicie sobie z motywami taktycznymi w waszych partiach, czy to na Lichessie, czy to na Chess kropka comie. Widzę, że podstawiacie bardzo dużo i to na bardzo prostych motywach. W związku z tym musimy na chwilę zejść trochę z poziomem zadań na niższy poziom i rozwiązać kilka prostszych przykładów. Zadania będą pojawiać się co trzy cztery dni. Będziecie mieli średnio do rozwiązania, no właśnie, nie wiem, z czterdzieści zadań około przez te trzy cztery dni. No i będzie się co chwila pojawiał nowy zestaw. Więc tych zadań będzie dosyć dużo. Zaczynamy pierwszy dział, oczywiście podwójny atak, tak jak mówiłem, tutaj bardzo łatwo. Wieża G sześć. Widzimy, że czarne nie mogą tego, tej wieży zbić, ponieważ jest związanie. Odchodzą królem, bijemy gońca i jest wygrana. Przechodzimy dalej, dwieście osiemnaście. Tutaj jakie podwójne uderzenie możemy zastosować? Wydaje mi się, że tutaj będzie skoczek bije D siedem, czarny musi zbić, bicie z szachem na E sześć, czarne odchodzą królem, no i na przykład bijemy wieżą na polu D siedem, prawda? No i znowu mamy figurę więcej. dwieście dziewiętnaście. Co tutaj na nas czeka? Hmm, tak mi się wydaje, że to może być coś w rodzaju hetman G pięć. Widzimy, że mamy trzy groźby jednocześnie. Mamy atak na wieżę, mamy groźbę mata na G siedem, możemy też zbić skoczka. Jeżeli czarne obronią się przed matem posunięciem wieża D siedem na przykład, no to możemy na przykład zbić na A pięć, hetman bije A pięć, goniec bije A pięć i mamy wygraną końcówkę para gońców na wieżę. Przechodzimy dalej, dwieście dwadzieścia. Tutaj prawdopodobnie znowu trzeba zaatakować dwie figury, więc mamy hetman G cztery. Jednoczesny atak na skoczka i na gońca. Czarne nie są w stanie obronić dwóch figur jednocześnie. Jeżeli czarne zdecydują się na skoczek bije E trzy na przykład, no to odbijamy oczywiście skoczka z wygraną. Kolejne zadanie, dwieście dwadzieścia jeden. Tutaj również bardzo podobny motyw jak w poprzednim zadaniu. Hetman D jeden, jednoczesny atak na gońca i na skoczka. Czarne odchodzą swoim skoczkiem, bijemy gońca z wygraną. dwieście dwadzieścia dwa. Czy tutaj jest troszeczkę trudniej? Nie. Tutaj podobny motyw. Gramy hetman C dwa, jest atak na wieżę i na gońca. Prosto zdobywamy jedną z tych figur. Jeżeli czarne odejdą wieżą na przykład na D cztery, bijemy gońca i hetman z dwoma skoczkami sobie poradzi. Przechodzimy dalej. dwieście dwadzieścia trzy. Tutaj również bezproblemowo gramy hetman E cztery. I znowu podwójny atak. Atak i na gońca i groźba mata na polu H siedem. A co jeżeli czarny zagra F wieża F D osiem? No to musimy raczej zbić wtedy na H siedem, król na F osiem. Czy wystarczy wieża F E jeden po prostu? Albo wieża A E jeden?
No możliwe, że tak. Wtedy G sześć. No mata nie ma chwilowo, ale nie wiem, wieża E cztery. No pozycja wygląda na wygraną dla białych mimo wszystko. Więc myślę, że takie będzie rozwiązanie, chociażby zdobyliśmy tylko pionka, to znacznie osłabiliśmy pozycję czarnego króla. Przechodzimy dalej, dwieście dwadzieścia cztery. Tutaj hetman E cztery i znowu jednocześnie atakujemy gońca i grozi mat. Jeżeli czarny się obronią przed matem ruchem na przykład G sześć, no bijemy gońca z wygraną. dwieście dwadzieścia pięć. Czy tutaj mamy jakiś problem? Też raczej nie. Gramy szach. Czarny musi zbić. Skoczek C sześć szach. No, tutaj prosty motyw widełki. Czarne odchodzą królem. No i możemy zbić wieżę na D osiem. Mamy przewagę jakości. Powinniśmy to wygrać. dwieście dwadzieścia sześć. Tutaj również białe. We wszystkich zadaniach są białe. Tu myślę, że trzeba zbić, zbić. Hetman C dwa i znowu jednocześnie atakujemy gońca i jednocześnie grozi mat na H siedem. Jak czarne zagrają G sześć, a bijemy gońca i mamy wygraną. dwieście dwadzieścia siedem. Co my tu mamy? No tutaj znowu bardzo ciekawy motyw. Szach na E pięć, król G osiem i hetman D pięć i jednoczesny atak na dwie wieże, które niestety nie są w stanie się wzajemnie w tej pozycji bronić. Jak jedna wieża ucieknie, no to pożeramy tą drugą. dwieście dwadzieścia osiem. Co tutaj mamy? Czy tutaj może być jakiś mat? Właśnie tutaj chyba coś jest nie tak, bo coś mi się wydaje, że źle ustawiłem zadanie dwieście dwadzieścia osiem, więc chyba je pominę i w następnym materiale um, przypomnę o tym zadaniu, bo tu widzę, że czarne są bez wieży. No chyba, że, chyba, że tak faktycznie ma być. No dobra, grozi nam mat na H dwa. To może faktycznie to jest jednak to zadanie. Co tu należy zagrać? Wydaje mi się, że wieża E osiem szach na pewno. Jeżeli król H siedem, no to hetman D trzy szach. Mamy jednocześnie atak na króla i na wieżę. Myślę, że to wystarczy do zwycięstwa, no bo wtedy jeżeli czarny zagra na przykład F pięć, możemy po prostu nawet zbić na F pięć i zostać z wieżą więcej, bezproblemowo. Natomiast jeżeli czarne zagrają w początkowej pozycji goniec F osiem, to prawdopodobnie będzie trzeba to zbić, zbić królem, skoczek F pięć szach, król na G osiem, hetman F osiem szach, król bije F osiem i wieża D osiem mat. Wydaje mi się, że to zadanie niedawno się pojawiło w ogóle, jak rozwiązywałem zadania, więc to kojarzę. dwieście dwadzieścia dziewięć to też raczej jest nietrudne. Skoczek na D pięć, jednocześnie grozi bicie wieży i jednocześnie grozi mat na polu E siedem. Jeżeli czarny zbiją wieżę, skoczek E siedem, mat. Dalej dwieście trzydzieści. Czy tutaj jest problematycznie? Nie. D sześć. Są widełki, czarne muszą zbić. No i hetman D dwa, prawda? I teraz w zależności od tego, którą figurą czarne odejdą, na przykład gońcem, no to zbijamy skoczka z wygraną.
dwieście trzydzieści jeden. No to bijemy na D pięć, tak mi się wydaje. Czarny nie ma wyjścia, musi odbić. Hetman A cztery szach. Hetman D siedem. No i myślę, że hetman bije B cztery. I tak naprawdę wzbogaciliśmy się tylko o pionka, ale z drugiej strony uniemożliwiliśmy czarnym wykonanie roszady w krótką stronę. No w długą stronę im się w ogóle nie opłaca, prawda? Po, po długiej roszadzie, gdyby czarne mogły ją zagrać, tu mam zaznaczone, że chyba w ustawieniach pozycji sobie ustawiłem, że czarne nie mogą zrobić długiej roszady, ale no, jeżeli czarne wykonają długą roszadę, można by im wtedy zagrać E sześć, później dać szacha albo zagrać goniec F cztery, no i ten król y, czuje się bardzo źle na linii C, prawda? Poza tym grozi jakieś A sześć, więc pozycja będzie kompletnie wygrana. Przechodzimy dalej, dwieście trzydzieści dwa. No to to jest bardzo znane zadanie. Tu goniec C siedem wygrywa, mamy związanie, czarny musi zbić. I wtedy gramy hetman E pięć, mamy jednocześnie atak na wieżę i na G siedem grozi mat. Jeżeli czarne się obronią przed matem, ruchem goniec F osiem, bijemy na C siedem i mamy jakość więcej. Kolejne zadanie. <clears throat> No tutaj też bardzo ładny motyw. Gramy goniec G osiem, jednocześnie grozi bicie wieży i grozi mat na H siedem. Jak czarne zbiją na G osiem, no to tracą na D osiem i jeszcze dodatkowo stracą zaraz hetmana. dwieście trzydzieści cztery. Co tutaj? Aha, no dobrze, tu gramy hetman F pięć. Jednocześnie atakujemy hetmana i grozi mat na polu H siedem, więc jeżeli czarny zbiją skoczka, to bijemy hetmana. Natomiast jeżeli czarne zbiją hetmanem naszego hetmana, wówczas przestają bronić punktu F siedem, więc możemy zagrać skoczek F siedem mat. No, bardzo proste te zadania. Co mamy tutaj? Tu pewnie problem z ósmą linią się pojawia, hetman B cztery i albo zbijemy wieżę, albo damy mata na polu B osiem, albo mata w paru ruchach. Jeżeli czarne odejdą wieżą na przykład na D pięć, to dajemy szacha, czarny się zasłania, bijemy i jest mat. Co mamy dalej? dwieście trzydzieści sześć. Co tutaj? Tutaj chyba też bezproblemowo. Hetman A cztery. Jednocześnie atakujemy gońca i wieżę. Jeżeli czarne obronią na przykład wieżę grając goniec G cztery, możemy wtedy zbić hetmanem na D cztery. No, czarne na przykład wymienią, no i białe zostają z gońcem więcej. dwieście trzydzieści siedem. Co tutaj? To też klasyk. Hetman G cztery. Grozi mat na G siedem. Jeżeli czarne zagrają F sześć lub G sześć, to nie ma znaczenia. Na przykład F sześć. Gramy skoczek H sześć szach. Czarny odchodzi królem. Bijemy hetmana. No i znowu wygrana pozycja. I to samo jest po G sześć, też gramy koń H sześć i bijemy na D siedem z wygraną. Dobra, dwieście trzydzieści osiem.
No tutaj pewnie wieża E sześć. Jeżeli czarny, teraz mamy dwie groźby, albo zbijemy hetmana, albo damy mata na polu C siedem, prawda? Jeżeli czarny zbije wieżę, no to hetman C siedem mat. Natomiast jeżeli będzie się czarny chciał jakoś obronić przed matem na C siedem, na przykład grając wieża D siedem, no to po prostu zbijamy hetmana i mamy wygraną pozycję. dwieście trzydzieści dziewięć. Tutaj jak zrobić podwójny atak? Też bardzo prosto. Tu wykorzystujemy nieporadność skoczka. Gramy hetman B cztery, jest atak na hetmana i na skoczka. Jak czarny zbije hetmana, to gramy C B i widzimy, że skoczek nie ma niestety gdzie wyjść. Więc czarne po prostu tracą figurę. Zagrają skoczek C sześć, to bijemy, no jest wygrana. dwieście czterdzieści. Tu mamy hetmana za, dwie, za wieżę i gońca. Co tutaj zagrać? Tak, od razu się narzuca hetman F sześć, ale to pewnie nie ten ruch. Hetman E jeden. Jednocześnie wieża i jednocześnie goniec jest atakowany. I te figury nie są w stanie w żaden sposób się tutaj w tej sytuacji wzajemnie obronić. Jeżeli czarne odejdą prawdopodobnie wieżą, no to zbijemy gońca z wygraną. dwieście czterdzieści jeden. Tutaj ponownie problem z ósmą linią. Gramy hetman B cztery. Jednocześnie atakujemy gońca i hetmana. Jeżeli czarny zbije, no to dajemy prawie mata na ósemce, tak? Jest mat. Jeżeli czarny zagra w tej pozycji posunięcie hetman na C osiem, bijemy na B siedem. Jak zbije, no to ponownie jest mat. Tutaj jeszcze jest jakiś wtrącony szach na F cztery ewentualnie do rozpatrzenia, ale to myślę, że też nic nie daje. Odsuwamy króla na B jeden. No i znowu albo goniec leci, albo dajemy mata na ósemce. Dobra, idziemy dalej. dwieście czterdzieści dwa. No to znowu bardzo łatwe zadanie. Bijemy na F sześć, czarny musi odbić. Gramy hetman E cztery, jednoczesny atak na króla i na wieżę. Czarne odchodzą, bijemy na A osiem z wygraną. Dalej, dwieście czterdzieści trzy. No to też takie fajne geometryczne zadanie. Hetman H jeden i jednocześnie grozi, że zbijemy gońca i jednocześnie grozi, że damy mata na H siedem, prawda? Jak czarne odejdą gońcem, bijemy na H siedem z matem. dwieście czterdzieści cztery. Tutaj bardzo dobrze, że mamy króla ustawionego na polu G dwa. No prawdopodobnie trzeba zagrać hetman E pięć. Jest jednoczesna groźba, że zbijemy wieżę i że damy mata na G siedem. Czarny prawdopodobnie da szacha na A osiem. No my odejdziemy królem na przykład na H dwa. No czarny pewnie zagra F sześć, prawda? Żeby zapobiec dostaniu mata na G siedem. Biały, no może dać szacha. Król H osiem, bicie, król G osiem i mat na G siedem, więc to bez problemu. dwieście czterdzieści pięć. Co tutaj na nas czeka ciekawego?
No narzuca się hetman bije G siedem. Pytanie tylko, czy to wygramy wtedy. No popatrzmy, hetman G siedem, król bije G siedem, wieża E siedem, szach, prawda? Czarny nie ma wyjścia, król H sześć musi zagrać. Teraz tylko pytanie, czy goniec C jeden, czy goniec G siedem. Może goniec G siedem. Jeżeli czarny zagra na H pięć, wówczas jest goniec D jeden z wygraną. Czy nie, nie mogę zagrać goniec D jeden. Aj, to pech. A to chyba nie tak to jednak będzie. A to może można prościej, nie trzeba święcić na G siedem, można wieża F pięć zagrać, prawda? Jednoczesny atak na hetmana, na wieżę i jednoczesna groźba mata na polu G siedem. Czarne nie są w stanie nam nawet, na, nawet dać szacha. Na pobiciu na F pięć, mat na G siedem. Czyli widzimy, nie trzeba y, liczyć niesamowitych kombinacji po biciu hetmanem na polu G siedem. Wystarczy po prostu zagrać wieżę F pięć. Dobra, przechodzimy dalej. dwieście czterdzieści sześć. Co tutaj mamy ciekawego? Nie wiem, wieża bije F siedem wygląda ciekawie na pewno. Pytanie, czy tam jest mat. Być może znowu liczę jakoś zbyt daleko. Albo po prostu goniec bije G sześć. Chociaż wątpię, takie motywy to raczej nie w tego typu zadaniach. No nie wiem, no jak zbije na F siedem szach, no czarny nie ma wyjścia, prawda? Wieżą nie zbije, bo straci na D osiem, więc zbije, no król G osiem też nie zagra, bo hetman H siedem, zostaje bicie. E, wtedy hetman H siedem. No i teraz tak, na E osiem król nie zejdzie, bo jest bicie na G sześć, wieża F siedem i bicie z matem, prawda? E, więc tak nie wolno mu zagrać. E, król F sześć, czy można tak zagrać w ogóle? Bije na G sześć, król E siedem. No ja tu nie widzę, żebyśmy tu mieli jak wygrać, więc e, coś tu jest nie tak w tej pozycji, przynajmniej na razie w moim rozwiązaniu. Czy mogę tu jakoś wzmocnić? Hmm. Szczerze mówiąc nie widzę tutaj żadnego. A, no dobra, okej, łatwe. Tylko takie nie wprost, prawda? Hetman G pięć jest, są dwie groźby, jest jednoczesny atak na gońca, oj, przepraszam, na gońca i groźba bicia na G sześć z szachem. Prawda? Jak czarny zagra goniec F sześć, bijemy na G sześć z szachem, czarny musi odejść królem, bijemy na F sześć, o, po co bić na F sześć? Jak można dać mata na H siedem, prawda? Mat na H siedem z wygraną. Także widzimy tutaj, nawet ja miałem przez chwilę problem, ale to tak tylko przez chwilę. Bardzo łatwe zadanie. dwieście czterdzieści siedem. Tutaj znowu poszukamy jakiegoś motywu z podwójnym atakiem.
No tu chyba też wygląda na to, że to nie jest zbyt trudne. Wydaje mi się, że to D pięć. Mamy jednoczesny atak na hetmana i jednoczesny atak na skoczka. Na czarne, jeżeli zbiją pionka, no to bijemy na polu D pięć skoczkiem, no i jest wygrana. Więc to proste. dwieście czterdzieści osiem. Co tutaj? No to też chyba bardzo łatwe. Koń C cztery. Jednoczesny atak na hetmana i na gońca. Czarny musi uciec hetmanem. Pożeramy gońca z wygraną. dwieście czterdzieści dziewięć. No to też wygląda na bardzo łatwe. Hetman G pięć. Mamy jednoczesny atak na G siedem i na D osiem. Jak czarne obronią się przed matem w ten sposób, to bijemy na D osiem i jest mat tam w paru posunięciach. Czy czarny ma jakąś inną możliwość? Czy może zbić na F pięć? No nie może. Jakieś przedłużanie to tam też bez sensu. No więc to jest wygrana w takim razie, bo ja tu nie widzę jak inaczej. No po F sześć na przykład jest hetman bije G siedem mat, prawda? Więc to bez sensu. Dobra, dwieście pięćdziesiąt. Nie pamiętam, ile tych zadań dokładnie jest. Więc tak sobie na razie rozwiązuję. Chyba dwieście pięćdziesiąt dwa albo dwieście pięćdziesiąt trzy. Tak, tak mi się wydaje. Dobra, co tutaj mamy? Podwójne uderzenie, no to też łatwe. Wieża F pięć, jednoczesny atak na skoczka i na gońca. Goniec odchodzi. Bijemy skoczka z wygraną, prawda? No proste. dwieście pięćdziesiąt jeden. Co tu mamy? Też wygląda na łatwe. Tutaj tak, bijemy na H osiem, król H osiem, hetman D cztery. Jednoczesny atak na króla i na skoczka. Czarny odchodzi królem. Bijemy na A siedem. Czarny gra hetman D sześć. Jest jednoczesny atak na skoczka i jakaś groźba mata na D jeden. Wtedy my gramy skoczek E dwa, szach na D jeden, no i skoczek C jeden. Myślę, że do tego momentu trzeba byłoby to rozpatrzeć. Ważne, że czarny nie może się zrewanżować podobnym motywem do naszego. Więc tu jest wygrana. dwieście pięćdziesiąt dwa. To też bardzo łatwe, ale pouczające, bo taki motyw może się zdarzyć w waszej partii. Bijemy D C, jest jednoczesny atak na gońca i na drugiego gońca. Jeżeli czarny zbiją na F trzy, wtrącamy bicie na D sześć, hetman bije D sześć i skoczek bije F trzy. Natomiast jeżeli czarny po prostu zbije skoczkiem na C pięć, można oczywiście jeszcze wymienić tutaj jakiś goniec C sześć, B C sześć, no i zbić na G cztery i białe zostają z figurą więcej. Jeszcze jest jakiś przykład? Zobaczmy. Nie ma. No to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że spotykamy się wkrótce. Mam nadzieję, że zadania nie sprawiły Wam wiele problemów i że poszły Wam jeszcze szybciej niż mi. Do zobaczenia znowu.